Mam na imię Marcel, znany bardziej jako Marcel z Ciecierzyc. Dokładnie tak.
Okej. A ty jesteś już teraz w UKE czy przed UKE? Gdzie ty jesteś?
No dosłownie tak z 10 metrów obok UKE, pod, jakby tak powiedzieć, nie wiem, pod daszkiem.
A, rozumiem.
Żeby tutaj wiatr zbytnio nie wiał i po prostu, żeby tutaj był spokój, żadnych prześwietleń.
No dobra. A powiedz mi, jak tam, stresujesz się czy nie?
No jest lekki stresik, ale myślę, że się odpowiednio wyuczyłem. Najwyżej powiem co i jak po.
No tak, spotkamy się jeszcze po. A byłeś już tam wewnątrz czy nie? Czy jeszcze nie wchodziłeś?
Jeszcze nie wchodziłem.
No to dobra, to w takim razie ja ci życzę powodzenia i usłyszymy się po. Okej?
Dobrze, bardzo dziękuję.
No, to trzymam kciuki i później mi zdasz relację, powiesz co i jak po.
Dobrze, do usłyszenia.
No, cześć, cześć. To opowiadaj. Szybko poszło, 12:10, czyli godzina 10 minut.
Szybko poszło, bo z tego co wyliczyłem 40 minut, tylko musiałem tutaj chwilę jeszcze się ogarnąć. Z tego co wiem, no to wszyscy zdali, doszły mnie plotki, że jedna osoba nie zdała, ale nie mam pewności. Mam dosyć ważną informację dla osób, które będą zdawały w Szczecinie. No, tak myślę, że będzie bardzo podobnie. Pisemny wyglądał tak, że po prostu były dosłownie słowo w słowo te same pytania, co na egzaminie KF, przez co no, moim zdaniem warto kuć, po prostu kuć pytania. No ale za dużo nauki to nie mam, bo te pytania i tak są dosyć logiczne, akurat w moim przypadku nie było żadnych schematów, nic. Nie wiem jak tam u innych, czy były inne pytania, ale u mnie po prostu no było tak jak na egzaminie. Prościutko, chyba jeden błąd po prostu, bo nie zapamiętałem jednej daty. A ustny wygląda tak, że losujemy karteczki. W tym przypadku A4 były po prostu tam, nie wiem, z 9 na stole, ja sobie po prostu wybrałem jedną i były z 4 pytania, coś takiego. Było 5 przykładów w pierwszym zadaniu, żeby przeliterować 5 znaków. W kolejnym było, żeby kody Q zamienić na jakby słowa, co to oznacza. W kolejnym na odwrót i ostatnia, no to było łączność, ale to nie jest taka łączność na sucho, że całą trzeba przeprowadzać, tylko przynajmniej u mnie tak było, że było trzeba Na początku wywołać ogólnie i później po prostu przeliterować swoje imię i podać, że QTH, co było już podane, że Szczecin i tyle po prostu.
Mhm.
Wszystko poszło fajnie. No na początku był stres, ja już byłem przygotowany na porażkę, ale kompletnie nie spodziewałem się, że taki będzie obrót sprawy. Także tak będzie łatwo, więc no, nie ma co się stresować.
No widzisz. No to dobrze. To świetnie, to świetnie. Pewnie niedługo się usłyszymy na falach eteru. A powiedz mi, dużo osób zdawało? Ile mniej więcej?
Nie było chyba pełnej dwunastki, aczkolwiek nie wiem, tak z 9, chyba było z 9.
Mhm.
Była też taka, nie wiem, na moje oko 13-letnia dziewczyna i też zdała.
O, o kurczę, no to świetnie. Właśnie miałem pytać jeszcze o jakby wiekowy zakres. Czy więcej młodych, takich jak ty?
No to wygląda to tak, że akurat same osoby dorosłe, nie wiem, powiedzmy w okolicach 30, coś takiego zdawały, no to wiadomo, będzie się różnić, no ale młodsze osoby, no to byłem akurat ja i właśnie ta dziewczyna.
Mhm. Aha, no to super. No dobra, to bardzo się cieszę, że się udało, znaczy udało, no przygotowałeś się, nauczyłeś, to zdałeś po prostu. No, także pewnie do usłyszenia na jakimś przemienniku, jak już dostaniesz pozwolenie. Masz jakieś radio? Czy dopiero będziesz sobie...
No na razie takich poważniejszych nie, oczywiście, BA8 musi być, ale to nie wiem, czy można uznać za radio do pogadania.
No tak. No pewnie, że można. Po to są przemienniki, po to są częstotliwości wywoławcze na 2 metrach 70 centymetrach, żeby z takiego radia można było zacząć. O to w tym chodzi między innymi. No to super. Dobra, bardzo ci dziękuję w takim razie za relację.
Ja też bardzo dziękuję. Do usłyszenia.
No, trzymaj się, cześć, cześć.